Jeśli masz duże obwisłe piersi, tłuszcz pod pachami, a ramionczko biustonosza łatwo się zsuwa, musisz wypróbować ten biustonosz. Pierwszy wybór pięknych kobiet, modny i dopasowany, sprawia, że duże piersi wyglądają na małe, unikając zawstydzających dużych piersi. Założenie tego biustonosza sprawi, że natychmiast stracisz pięć kilogramów. S T W zamknięte R Z uroczą krzywiznę ciała w jednej sekundę. Jeśli założysz go raz, będziesz go nosić wielokrotnie. Przy jednorazowym noszeniu nadal będziesz chciał go nosić następnego dnia. Biustonosz modelujący piersi, bardzo miękki. Bez względu na kształt piersi, z łatwością spłaszczy tłuszcz pod pachami. Miseczka ma kształt plastra miodu, jest bardzo przewiewna. Sekret utrzymania idealnej krzywizny ciała. Może zmniejszyć każdy tłuszcz o dowolnym rozmiarze. Pełny kubek z dużym owinięciem trzysta sześćdziesiąt stopni bez pustego kubka, zapobiegający wstrząsom. Pozwala skakać do woli. Ultra cienki kubek, miękki i oddychający. Przyjazny dla skóry i nie poci się. Zapewniają najwyższy komfort. Tył jest super elastyczny. Nie tylko nie ogranicza, ale także ukrywa nadmiar tłuszczu. Sprawia, że wyglądasz szczuplej, wypychasz piersi, dobrze wyglądasz w ubraniach. Dziś za pół ceny, nie przegap tej okazji.
Cu mine să dansezi încă două nopți. Știi cât de mult mi-am dorit să fim noi.